Piotr Gociek, witam serdecznie na kanale Piotr Gociek Zaprasza. Mam nadzieję, że to miejsce na YouTubie stanie się takim miejscem, w którym spotkają się ci, którzy znają mnie z bardzo różnych aktywności. A tak się składa, kiedy patrzę sobie chociażby po książkach, które napisałem i wydałem, że mamy do czynienia z całkiem sporą grupą przyjaciół, którzy niekoniecznie zawsze muszą nawzajem wiedzieć o sobie. Bo ci, którzy kojarzą mnie z książek publicystycznych, takich jak choćby Analfabet trzeciej RP, często nie wiedzą o tym, że zajmuję się też pisaniem na przykład o Krecie. I miałem na ten temat okazję napisać i wydać dwie książki, Kreta subiektywnie i Tajemnicza Kreta. Ci, którzy przeczytali moje opowieści o Krecie, te trawelogi, te podróże przez historię i przez kulturę, nie mają często pojęcia o tym, że pisuję też przedmowy i posłowia do rozmaitych ważnych książek. Tutaj tylko dwie wybrałem, żeby pokazać. Wehikuł czasu George'a Wellsa i Kantyczka dla Leibowitza Waltera J. Millera Jr. Ci, którzy znają mnie z artykułów w Nowej Fantastyce, z tych przedmów i z posłowi do książek fantastycznych, często też nie wiedzą o tym, że jestem również autorem wierszy. Oto chociażby dwie ostatnie publikacje, czyli Widzenie Eneasza i Milczenie Łazarza, mój najświeższy tom. A bardzo często także ci, którzy nawet wiedzą o tym, że piszę i publikuję wiersze, że robię to jeszcze od lat 80., bo debiutowałem w Podziemiu na łamach Kultury Niezależnej, nie mają pojęcia o tym, że wydałem także zbiór wierszy dla dzieci. Jak nakarmić smoka, trzymam w tej chwili tę książkę przed sobą. Z kolei ci, którzy wiedzą o tym, że pisuję wiersze dla dzieci, nie mają pojęcia o tym, że układam także od czasu do czasu antologię. Ja to jako autor wyboru mogę na przykład przedstawić tę oto publikację Fantastyczne opowieści wigilijne, czyli opowiadania fantastyczne owinięte wokół tematyki świątecznej. I wreszcie ci wszyscy, którzy mieli mnie okazję poznać z tych rozmaitych aktywności, często z drugiej strony nie wiedzą, że pisuję także powieści i opowiadania i nie mają pojęcia, że napisałem powieść Demokrator, która po raz pierwszy ukazała się w roku 2012 i miała trzy wznowienia od tamtej pory. Zresztą kolejne ukazują się już w innych okładkach. Podobnie jak mogą nie wiedzieć, że jestem autorem tomu opowiadań Czarne Bataliony. To jest jego rozszerzone wznowienie Czarne Bataliony 2.0. Pierwsze wydanie ukazało się w roku 2014 w miękkiej okładce, w nieco innym układzie graficznym. Z kolei ci, którzy słuchają mnie tylko w radiu przy różnych okazjach, mogą w ogóle nie wiedzieć, że z książkami mam coś wspólnego. Ci, którzy widywali mnie przy różnych okazjach w telewizji albo w internecie, mogą nie wiedzieć o mojej działalności radiowej i wydawniczej, i pisarskiej. Ci, którzy czytają mnie w tygodnikach, dziennikach, miesięcznikach, którzy mieli okazję ze mną spotkać się na łamach różnych pism przez ostatnie dekady, też często nie wiedzą o tym, że istnieją rozmaite inne pola mojej aktywności.
Żywię wielką nadzieję, że kanał Piotr Gociek Zaprasza, na którym nie będę mówił o sobie, tylko będę rozmawiał z tymi, których uważam za ciekawych, godnych, wartych partnerów do rozmowy, będzie też takim miejscem, gdzie wszystkie te grupy czytelników, mogę powiedzieć moich przyjaciół z tamtej strony okienka, będą mogły nawzajem się poznać, do siebie dołączyć i coś nowego dla siebie odkryć. Dlatego pozwoliłem sobie troszeczkę czasu zająć w tej chwili przypomnieniem, skąd właściwie się tutaj wziąłem, jaka była ta droga, która mnie prowadziła też przez opowiadanie o filmach, opowiadanie o książkach, pisanie artykułów, występowanie gościnnie w rozmaitych programach do miejsca, w którym się w tej chwili znajduję, czyli do kanału Piotr Gociek Zaprasza. To ja, Piotr Gociek, serdecznie zapraszam do tego, żeby z nami być, żeby tych rozmów słuchać, żeby sięgać też po moje książki, bo przecież nie powiedziałem jeszcze ostatniego słowa.